Co, nie spodziewaliście się mnie, he? Zaczynamy! Jak możecie wywnioskować z tytułu dzisiejszego odcinka, zapraszam Was na moje zestawienie najlepszego sprzętu dla graczy i podsumowanie roku dwa tysiące szesnastego. W tym zestawieniu dowiecie się, które moim zdaniem są najlepsze klawiatury, headsety, myszki oraz podkładki do myszek. Dowiecie się też, który sprzęt zawiódł moje oczekiwania w roku poprzednim i co było dla mnie największym zaskoczeniem roku dwa tysiące szesnastego. Jednak zanim przejdę do samego zestawienia, chcę Was poinformować, że przy wyborze wszystkich z tych produktów kierowałem się bardzo subiektywnymi uczuciami przy jednoczesnym uwzględnieniu wyników testów, samej funkcjonalności, komfortu użytkowania, jak i też porównaniu i zestawieniu tych produktów ze swoją konkurencją w podobnym pułapie cenowym. Także zaczynamy od najlepszej klawiatury roku dwa tysiące szesnastego. Tytuł ten przyznaję produktowi, który zadebiutował w dwa tysiące szesnastym roku, a producent do tej pory nie miał żadnego doświadczenia w strefie peryferii i sprzętu dla graczy, a mowa tutaj o firmie Patriot, ich Viper V siedemset sześćdziesiąt. Cała konstrukcja wykonana jest z wysokiej jakości materiałów. Ta klawiatura mechaniczna wyposażona jest w przełączniki Kailh Brown. Choć dla wielu, a w tym też dla mnie, do chińskiego odpowiednika Cherry M X podchodzi się z bardzo dużym dystansem, to sądzę jednak, że można tutaj zaryzykować przy ich wyborze. Czemu spośród tak wielu dobrych klawiatur roku dwa tysiące szesnastego wybrałem właśnie Viper V siedemset sześćdziesiąt? Po pierwsze, praca na tej klawiaturze jest bardzo przyjemna i komfortowa, niezależnie od tego, czy gramy, czy piszemy felietony. Kolejnym atrybutem jest podświetlenie. Co więcej, moim zdaniem najładniejsze podświetlenie R G B ze wszystkich peryferii, jakie pokazały się w dwa tysiące szesnastym roku. Jasność, barwa i nasycenie wyróżniają się nawet przy konfrontacji z dużo droższą konkurencją. Przy kwocie około pięćset złotych dostajemy sprzęt, w którym nie ma konieczności instalacji software do sprawnego funkcjonowania i zarządzania. Klawiaturę możemy ustawić w pełni manualnie, a w opakowaniu poza klawiaturą znajdziemy zestaw dodatków takich jak doczepiana magnetyczna podpórka pod nadgarstki czy keycap puller. Jest to klawiatura, która w ubiegłym roku pozostawiła po sobie najprzyjemniejsze wrażenie ze wszystkich, które testowałem. Design, jakość wykonania i funkcjonalność, jak i przyjemność z jej użytkowania przełożyły się na to, że w moich oczach Viper V siedemset sześćdziesiąt od Patriot zasługuje na tytuł klawiatury roku dwa tysiące szesnastego. Przy wyborze najlepszej myszki roku dwa tysiące szesnastego nie miałem absolutnie żadnego problemu. Produkt ten skradł moje serce nie ekstrawaganckim podświetleniem, ani też futurystycznym designem, a skrajnym minimalizmem, wysokim komfortem używania i po prostu niezawodnością w każdej sytuacji. Tytuł najlepszej myszki roku dwa tysiące szesnastego i dla mnie chyba najlepszej myszki wszechczasów otrzymuje Zowie BenQ E C dwa A.
Ta myszka posiada świetny sensor optyczny P M W trzydzieści trzy dziesięć, spore ślizgacze, a co najlepsze, od razu przy jej zakupie dostajemy dodatkowy zestaw w razie potrzeby wymienienia ich. W pełnym tego słowa znaczeniu jest to urządzenie plug and play, czyli nie uraczymy tutaj żadnego software'u do jej pracy. Dlaczego akurat mój wybór padł na Zowie? Pozbawiona ona jest zbędnych bajerów. Wizualnie nie jest to nawet atrakcyjna myszka, ale przy pracy bądź wciągającej rozgrywce, kto tak na dobrą sprawę zwraca na to uwagę? Niezawodna praca sensora, jak i idealne dopasowanie do mojej dłoni przekreśliły konkurencję. Wybór bardzo osobisty. Najlepszą roku dwa tysiące szesnastego jest myszka BenQ Zowie E C dwa A. Musicie pamiętać, że nawet najlepsza myszka nie będzie w pełni wydajna bez odpowiedniej podkładki. Także kategoria najlepsza podkładka roku dwa tysiące szesnastego. I spośród wszystkich podkładek, które miałem okazję do tej pory testować, dwie szczególnie wyróżniły się na tle konkurencji akurat w roku dwa tysiące szesnastym. Jest to seria Alioth od Mionix i seria T F X od BenQ Zowie. Mionix Alioth to podkładka materiałowa o bardzo gęstym splocie, ciasnym obszyciu na krawędzi i minimalistycznym wyglądzie. Ozdobiona jest jedynie kilkoma literami, a całość utrzymana jest w czarnej tonacji kolorystycznej. Materiał zewnętrzny jest wtopiony w gumową antypoślizgową powierzchnię, a sama dostępna jest w czterech rozmiarach. Od trzystu dwudziestu na trzysta siedemdziesiąt milimetrów po dywan wielkości tysiąca dwieście na pięćset milimetrów. Pozwala to na dość szerokie dobranie odpowiedniego rozmiaru dla siebie. Właściwości powierzchni bardziej bym kierował w kierunku kontroli przy zachowaniu świetnego stosunku prędkości maksymalnej do prędkości wyhamowania oraz całkowita wodoodporność, a ta cecha jest moją ulubioną w tej podkładce. W skrócie, bardzo wysoka jakość wykonania, jak i też samych materiałów w stosunkowo przyzwoitej cenie. Seria T F X od Zowie to hybrydowe podkładki łączące szybkość ruchu znaną z podkładek plastikowych z elastycznością i znakomitą prędkością hamowania podkładek materiałowych. Powierzchnia, z którą styka się nasza myszka, jest po prostu genialna. Pokryta jest setkami włókien z tworzywa sztucznego, które dają efekt tarcia teflonu o teflon. Jest to podkładka typu Speed i na niej możemy osiągać naprawdę bardzo dynamiczne ruchy przy komfortowym pułapie wyhamowania, pozwalające na precyzyjne celowanie w dynamiczniejszych tytułach. Można ją stosować zarówno z sensorami optycznymi, jak i laserowymi oraz jest bardzo łatwa w utrzymaniu czystości. Obszycie krawędzi jest ciasne, nie powodujące żadnych dyskomfortów. Specjalna pianka, która została użyta do stworzenia spodu, jest pozbawiona dziewięćdziesięciu pięciu procent cząstek powietrza, co przekłada się na niemal idealnie równą powierzchnię. Jednak konsekwencją użycia takiego materiału jest niekiedy ślizganie się podkładki na śliskiej powierzchni biurka. Dwa dość uniwersalne rozmiary, czterysta osiemdziesiąt na czterysta milimetrów i trzysta pięćdziesiąt pięć na trzysta piętnaście milimetrów, gwarantują odpowiednie dopasowanie rozmiaru do nas. Wysoki komfort używania i osiągi to karty przetargowe podkładek Zowie G T F X i P T F X. Uważam, że obydwie serie Mionix, jak i Zowie zasługują na tytuł najlepszych podkładek roku dwa tysiące szesnastego. Dla gracza nie tylko zmysł wzroku ma znaczenie. To, co słyszymy w grach, jak i też swobodna możliwość komunikowania się często potrafi przesądzić o wygranej rozgrywce. Zapraszam Was na tytuł najlepszego headsetu roku dwa tysiące szesnastego. Z tą kategorią miałem niemały problem, gdyż tak mało headsetów zasługuje na tytuł dobrego, a co dopiero najlepszego. Są one albo za drogie, albo po prostu dźwięk i jakość wykonania nie przekładają się na to, jak producenci je reklamują. Tytuł najlepszego headsetu przyznany zostanie produktowi, który co prawda nie debiutował w dwa tysiące szesnastym roku, bo w dwa tysiące czternastym, jednak sądzę, że jest on najbardziej wart uwagi niż inne propozycje, które możemy współcześnie zobaczyć przy tym wyposażeniu i przy tej cenie. Tytuł najlepszego headsetu roku dwa tysiące szesnastego przyznaję headsetowi od HyperX, modelowi Cloud jeden. Cloud jeden to model w moich oczach wzorcowy, oferujący użytkownikowi wysoką jakość dźwięku nie tylko w grach, ale też w konwersacji za pośrednictwem urządzeń mobilnych czy różnej maści komunikatorów. Bardzo dobre do słuchania muzyki i oglądania filmów, co jest ogromnym atutem, czyniąc z nich uniwersalne urządzenie audio nie tylko dla graczy. Cała konstrukcja jest stabilna i lekka, wykonana z wysokiej jakości materiałów, a sądzę, że do tego nie brzydka. Bardzo je rekomenduję, jeżeli szukacie słuchawek wygodnych o wyraźnym, czystym dźwięku. Co skrywa opakowanie poza samymi słuchawkami? Dobrej jakości odpinany mikrofon, kilka przewodów do podłączenia słuchawek pod różne urządzenia, dwa zestawy padów w wersji welurowej i ekoskórzanej, futerał do przechowywania i to wszystko w kwocie poniżej trzystu złotych. Dla mnie jest to produkt, który z czystym sumieniem i najczęściej rekomenduję. Te słuchawki po prostu można brać w ciemno. To headset o bardzo wysokim komforcie, bogatym wyposażeniu, świetnej jakości dźwięku i eleganckim wyglądzie. Choć nie pojawiły się na rynku w roku dwa tysiące szesnastym, to obecnie jest bardzo ciężko znaleźć dla nich konkurencję do kwoty trzystu złotych. Najlepsze w roku dwa tysiące szesnastym HyperX Cloud jeden. W roku dwa tysiące szesnastym pojawił się również sprzęt, który jakością i samą wydajnością po prostu pozamiatał konkurencję. I zapraszam Was na kategorię Największa wydajność roku dwa tysiące szesnastego. Nie bacząc na ceny, skupimy się tutaj tylko i wyłącznie na osiągach i jakości wykonania. Nominuję dwa produkty w tej kategorii. Pierwszym jest klawiatura Corsair K siedemdziesiąt R G B Rapid Fire z przełącznikami mechanicznymi Cherry M X Speed. Najlepsze przełączniki do dynamicznych gier dla wprawionych w pisaniu na klawiaturze poprawia znacząco prędkość samego pisania. Są one bowiem o czterdzieści procent szybsze w porównaniu z regularnymi przełącznikami Cherry. I pewnie sądzicie, że to przesada. Ja jednak uważam, że to wskok na zupełnie inny poziom rozgrywki. Piękny design, przyciski osadzone są na ramie ze szczotkowanego ciemnego aluminium, który dodatkowo dodaje elegancji całości.
Znajdziemy na niej dedykowane klawisze multimedialne. W samym opakowaniu znajdziemy zestaw dodatkowych keycapsów dla graczy MOBA i graczy F P S o specjalnej, wyraźnej teksturze, keycap puller, odpinaną podpórkę pod nadgarstki, a na samej klawiaturze znajdziemy jeszcze taki niuans, jakim jest rolka do zmiany głośności. I to tylko część z przydatnych funkcji, jakie oferuje ta klawiatura. W grach fenomenalny czas reakcji, jednak cena dla wielu będzie sporą przeszkodą. Mimo to nie w tej kategorii się o to martwimy. Najszybsze mechaniczne przełączniki w doskonałej oprawie to w skrócie najmocniejsza klawiatura roku dwa tysiące szesnastego. K siedemdziesiąt R G B Rapid Fire od Corsair, klawiaturą roku względem wydajności w dwa tysiące szesnastym. Wysokiej jakości wydajne słuchawki dla gracza powinny mieć świetnej jakości dźwięk, dobrze określający pozycję w wirtualnym świecie, nienaganną stylistykę, muszą być lekkie i oczywiście posiadać mikrofon, który również oferuje wysoką jakość dźwięku. Jeżeli do tego dołożymy bezprzewodowość, to w oczach wielu pojawia się headset idealny. Czy Manowar od Razer są idealne? Jak w każdej kwestii jest to rzecz bardzo indywidualna, ale z całą pewnością w kwestii jakości dźwięku to najlepiej grający headset dla graczy, jaki pojawił się w dwa tysiące szesnastym roku. Czystość dźwięku, jaką możemy przy nich uzyskać bez konieczności dokupienia dodatkowej karty dźwiękowej, jest po prostu oszałamiająca. Wielkość sceny akustycznej, która jest bardzo przejrzysta, głębia tonów niskich, które są wyraźnie zaakcentowane, jednocześnie nie zagłuszające reszty pasm. Całość, mimo dość masywnej konstrukcji, jest lekka i komfortowa. Czas pracy na baterii bardzo akceptowalny, bo około jedenaście godzin. Choć sama konstrukcja nie jest idealna i za tą cenę rzeczywiście moglibyśmy wymagać lepszych, bardziej trwałych materiałów, a wizualnie na pewno nie będą one odpowiadać każdemu, tak w kwestii samego dźwięku nie mam absolutnie żadnych uwag i jest on po prostu rewelacyjny. Nadmienię, że Manowar pracują w trybie bezprzewodowym, jak i przewodowym równie tak samo dobrze. A sam zasięg bezprzewodowości jest bardzo duży, bo około dziesięć metrów. Z pewnością to najlepsze słuchawki, jakie wyszły spod skrzydeł Razer i konfrontując je z konkurencją, znacząco się na jej tle wyróżniają nie tylko ceną. Razer Manowar, najbardziej wydajne słuchawki roku dwa tysiące szesnastego. W poprzednim roku było wiele takich momentów, które mnie zaskoczyły, jedne bardziej przyjemne, drugie mniej, ale jest jedna rzecz, której się zupełnie nie spodziewałem, a to pojawienie się klawiatury od HyperX. Świetna minimalistyczna konstrukcja z przeznaczeniem dla graczy o nazwie alloy F P S została wyposażona w przełączniki mechaniczne Cherry M X Blue, które sprawdzają się w wielu warunkach. No i dodatki, których próżno szukać u konkurencji. To, co przygotował w tym roku ten producent, świadczy jedynie o ich wszechstronności, bo mimo tego, że rozwijają swój wachlarz produktów, to nie odbywa się on kosztem jakości. Także największe zaskoczenie roku dwa tysiące szesnastego i tego, czego się nie spodziewałem, to klawiatura od firmy HyperX alloy F P S. A teraz przyspoileruję, bo w dwa tysiące siedemnastym zobaczymy ich myszkę, klawiaturę i zmodernizowane słuchawki. Jestem strasznie podekscytowany tym, co przyniesie dwa tysiące siedemnasty rok, także oglądajcie moreleTV, by zobaczyć premiery tych produktów. Zawód roku, jeżeli chodzi o jeden produkt, to jest Jedna rzecz, która bardzo mnie zawiodła, na którą mocno liczyłem. Sądziłem, że wreszcie doczekam się ery myszki taniej, komfortowej, bardzo wygodnej, lekkiej i do tego z minimalistycznym designem, która jest dość uniwersalna dla gracza lewo- i praworęcznego. Niestety ma ona wszystko oprócz jednej ważnej rzeczy. Dobrego sensora. I tak jak wspomniałem, ta myszka ma wszystko. Dobrą wagę, super kształt, uniwersalną konstrukcję, dobrej jakości materiał i sensor P M W trzydzieści trzy dwadzieścia. Myślę tutaj o Ozone Neon trzy K, która zawiodła mnie najbardziej chyba w tym roku, gdyż liczyłem na naprawdę świetną mysz. Szkoda, że nie popracowali przy lekkim podrasowaniu sensora. Strasznie zawaliła ona testy na prędkość maksymalną, po przekroczeniu której sensor tak się gubił, że kursor leciał w różne miejsca na ekranie, a najczęściej po prostu hamował i spadał w dół. Ma ona również spore problemy przy pracy z różnymi podkładkami, a nie tego oczekiwałem od Ozone i ich Neon trzy K. Szkoda, bo uważam, że tutaj jest bardzo zmarnowany potencjał naprawdę świetnie zapowiadającego się produktu. Mam nadzieję, że weźmiecie to na refleksję i przyszłe neony, które pojawią się w dwa tysiące siedemnastym i w latach późniejszych, będą po prostu dopracowane albo po prostu zmienicie koncepcję i po prostu szukajcie innej jakości sensora, bo trzydzieści trzy dwadzieścia ewidentnie nie jest dobrym wyborem. Wiem też, że wielu testerów miała zupełnie inną opinię od mojej, jednak ja materiału wideo nie oszukam. Miałem pięć tych myszek na testy, każda jedna miała tą samą wadę. To teraz trzeba się zastanowić, czy ja jestem nadgorliwy, czy może testerzy tak lakonicznie podchodzą do swoich testów. Moi drodzy, to już wszystko w tym odcinku. Ja na dwa tysiące siedemnasty rok życzę Wam bardzo dużo zdrowia, bo to jest coś, co może nam bardzo szybko przeminąć i nawet nie wiemy, kiedy zostaniemy wykreśleni z życia na kilka tygodni, kilka dni, niekiedy na kilka miesięcy. Jak i też życzę Wam bardzo dużo sukcesów w roku dwa tysiące siedemnastym. A ja Was zapraszam na moje materiały, które pokażą się już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie. Mówił dla Was Kendo.